Dziś chciałbym zajawić nietypowo, bo dwa teksty w najnowszym numerze Panoramy. W pierwszym chodzi o wyprowadzkę firmy Arot do Buku, a w drugim o plany rozbudowy kręgielni. Oba teksty teoretycznie ze sobą nie mają wiele wspólnego, natomiast ja spróbuję jakby ten kontekst wspólny pokazać. Tekst o wyprowadzce firmy Arot do Buku dotyczy sprawy gospodarczej. Spółka stwierdziła, że nie widzi już szans na rozbudowę swojej firmy w Lesznie, dlatego przenosi się do Buku, tam gdzie znajduje się siedziba międzynarodowego koncernu. Ale sprawa ma drugie, a może nawet trzecie dno. Okazuje się, że w Lesznie wyrosła spółce Arot konkurencja i to, jak twierdzą właściciele z firmy Wawin, trochę z pomocą miasta. Otóż w nowym inkubatorze przedsiębiorczości ma lokalizację firma Q-Systems, którą prowadzą byli członkowie zarządu Arota. Co ciekawe, ta nowa spółka wynajmuje pomieszczenia na bardzo korzystnych warunkach finansowych. Tam spore, spore ulgi otrzymała. A żeby było jeszcze ciekawiej, to opiniował ją przewodniczący Rady Nadzorczej tego Centrum Biznesu, którego żona zasiada w spółce, więc sprawa jest taka, no nie do końca wydaje nam się czysta. No a jaki to ma związek ze sportem? Otóż do tej pory spółka Arot, która chce się wyprowadzić, sponsorowała między innymi drużynę piłkarzy ręcznych Arotu. Pytanie jest, co się stanie, gdy spółka wyprowadzi się z Leszna? No nie podejrzewamy, żeby firma, która będzie miała swoją produkcję i siedzibę w Buku, finansowała, pomagała piłkarzom ręcznym, a więc pojawi się za moment problem właśnie dla drużyny piłkarzy ręcznych. I jeszcze tylko chwilę o drugim tekście, ciąg dalszy jakby inwestycji związanej z Mistrzostwami Świata w kręglarstwie. Mistrzostwa już za nami, zakończyły się niestety sportową porażką naszych zawodników, natomiast po mistrzostwach został konkretny obiekt. Tak jak już wcześniej pisaliśmy o tym kilkakrotnie, miasto zdecydowało o zakupie ośmiotorowej bieżni, 4 tory wykorzystano teraz w kręgielni na Strzeleckiej, natomiast z tymi 4 następnymi nie ma co zrobić, póki co leżą w magazynie. Co prawda pan naczelnik sportu i kultury no, roztacza plany takie, że może kręgielnię uda się rozbudować, ale no, zapomina o jednym, że to jest bardzo kosztowne przedsięwzięcie. Konkretnie 600 tysięcy miałaby kosztować rozbudowa tych torów. Naczelnik jest optymistą. Wydaje mi się, że ten optymizm jest przesadzony. Po pierwsze, podejrzewamy, że inwestycja kosztować może znacznie więcej. Po drugie, czy jest sens wydawania takich pieniędzy? No bo pan naczelnik argumentuje, że dzięki tym torom można by było tu organizować cykl turniejów Grand Prix. Przypominamy tylko, że ten cykl trwa 3 dni, natomiast co z finansowaniem pozostałych dziedzin sportowych przez cały rok w Lesznie? Przecież głośna jest sprawa dofinansowania sekcji żużlowej Unii Leszno. Za moment będzie problem z piłkarzami ręcznymi, o piłkarzach nożnych czy o koszykarkach przy tej okazji nie wspominam, ale zachęcam do lektury obu tekstów i każdy ma sobie prawo jakieś własne zdanie na ten temat wyrobić.